Dzień dobry, chwilowo wciąż nie z Ukrainy. Ja nazywam się Karolina Kuzema, a to są zapiski z Niedonieckiego Kwadratu. Słuchajcie, mówi się do trzech razy sztuka i ja mam wrażenie, że dzisiejsze zapiski tak właśnie wyglądają. Najpierw <laughs> moje dzieci, które gdzieś krzyczały na podwórku, okazało się, że mikrofon to zbiera. Drugie nagranie już w jednej trzeciej przerwał szerszeń. Jak wiemy, szerszeni nie lubimy, a ja nie lubię ich jeszcze dodatkowo, bo mam uczulenie, ale moja bohaterska przyjaciółka <laughs> pozbyła się owada. Hu, hu, hu. Dobra, łapię oddech i, i zaczynamy, zaczynamy z zapiskami. Brakuje mi tych czwartkowych zapisków, bo podsumowanie w jednym odcinku tego wszystkiego, co dzieje się przez tydzień, jest naprawdę bardzo trudne, no ale przecież kiedyś tak tylko nagrywałam. No ale mam nadzieję, że kanał na YouTubie będzie się rozwijał. Na razie sto osiemdziesiąt siedem osób brakuje do trzech tysięcy. Dziękuję bardzo, to widać, że to idzie do przodu. Powolutku, małymi kroczkami, ale mam nadzieję, że będzie okej. No i mam nadzieję, że rozwinie się trochę zrzutka kropka p l na yty Karolina Kuzema, która pozwoli przywrócić zapiski częściej, bo ja je bardzo lubię, nie wiem czy wy, <laughs> ale ja je naprawdę lubię. Mam nadzieję, że ich słuchalność i oglądalność też będzie rosnąć. Tymczasem za to, co mogę cały czas robić, dziękuję patronkom i patronom na patronite kropka p l Karolina Kuzema. A teraz przechodzimy już do zapisków. Zapiski z frontu. Zacznę od obwodu dniepropietrowskiego, bo tam te oczy wszystkich są zwrócone. No, Rosjanom mimo ich jakiejś tam propagandy nie udaje się cały czas jeszcze wejść do obwodu dniepropietrowskiego. Mimo iż próbują, widać, że tym celem jest Daczny, o którym mówiłam ostatnim razem. Rzeczywiście w okolicach tej wioski, która jest już położona w obwodzie dniepropietrowskim, na granicy obwodu donieckiego i dniepropietrowskiego toczą się silne walki. Część tych przygranicznych obwodowo wsi jest już zajęta przez Rosjan, tam się posuwają, część jest częściowo zajęta. Mówimy tutaj między innymi o takich wioskach jak Jałta, Zirka, Tołstoj czy Zeleny Kust, zdaje się, tak to się nazywa. No i te, te boje, boje silne tam e, trwają. Z kolei jeżeli spojrzymy na to, co dzieje się w, na południu kraju, mówiłam o tym, że tam się coś ruszyło. Na szczęście ten szturm rosyjski tam nie jest tak silny, jak mogliśmy się spodziewać, czy jak, jak wydawało się, że może, może się dziać, ale Orychiw rzeczywiście w tych okolicach tam się dzieje. Tyle, że Rosjanie zrobili tam bardzo, bardzo niewielkie postępy, niemniej jednak akurat to miasto jest systematycznie przez nich rujnowane, jak zresztą Wiele, wiele innych miast w strefach przyfrontowych. Wróćmy jeszcze na chwilę na Donbas, bo oczywiście zamęczam was tą drogą Pokrowsk-Konstantynówka, ale ona jest tym na, na, na mapie jest tym wyznacznikiem, który pokazuje nam, no, w jaki sposób Rosjanie planują się poruszać. No i rzeczywiście widać, że systematycznie, acz powoli te kleszcze wokół Konstantynówki z trzech stron mogą się zamykać. Jeszcze do tego droga daleka oczywiście. Natomiast tam na tym odcinku wróg ma pewne postępy. No i spójrzmy jeszcze na, na inne odcinki. Tutaj mogę wreszcie przekazać dobre wieści z obwodu sumskiego. Nie ma tam może spektakularnego sukcesu. To są czasem, słuchajcie, metry. Metry po kilkanaście metrów, może po kilkadziesiąt metrów, ale one czasem ratują życie. No i teraz mogę to już oficjalnie powiedzieć. Mój kolega ze sto trzeciej Brygady, który przez czterdzieści jeden dni przebywał w okrążeniu, w obwodzie sumskim, w okolicach powiedzmy wsi Andriiwka, wyszedł z tego okrążenia. Było ich trzech, niestety jeden zginął podczas bombardowania dronami F P V, ale dwóch chłopaków w mniej więcej naprawdę niezłym stanie wyszło. Oni nie wyszli sami, tam był szturm Z S U. Nie wiem, czy mogę mówić, jaka to brygada, czy nie, więc może się powstrzymam, bo te przecież numerki nie są najważniejsze, ale, ale wielka, wielka wdzięczność dla tych chłopaków, którzy po prostu uratowali swoim kolegom z innej ekipy życie. No czterdzieści jeden dni to na pewno nie są rekordy w okrążeniu, bo słyszeliście, że, że wychodzili chłopaki po, po dłuższym czasie, ale po prostu no, to, co oni tam przeszli, to, to było piekło. Powoli zaczynają gdzieś tam o tym mówić, ale teraz najważniejsze, niech nacieszą się rodziną, niech wracają do zdrowia. Obawiam się, że będą szybko niestety musieli wrócić na front, bo takie są realia. No i zostaje nam jeszcze obwód charkowski. Tutaj ja zerkam sobie na okolice Kupiańska, no i niestety tam także niewielkie postępy Rosjan. To jest na północ od miasta, na północ od Kupiańska. To są takie dwie wsie, Tkiwka i Hołubiwka, zdaje się. Słuchajcie, z pamięci, z pamięci. No ale, ale na razie zobaczymy, co się tam będzie działo. Maleńkie postępy także w kierunku, w kierunku Borowej. To jest, to jest również obwód charkowski. Z kolei to jest na południe od Kupiańska, jeżeli spojrzycie na mapę. No i niewielkie też niestety postępy w kierunku takiej wsi Kiwszariwka, o której kiedy mieszkałam w okolicach <laughs> mówiłam. Koszmariwka. Także obserwujemy front, no i zobaczymy, co będzie się działo w kolejnych dniach.
Zapiski z kraju. Noc z soboty na niedzielę okrzyknięta została jedną ze spokojniejszych w tym roku w Ukrainie. Chodzi o masowe naloty, ale szanowni, to, że nie było nalotów na Kijów, na Charków, na Lwów, o czym za chwilę, na Łuck i tak dalej, i tak dalej, nie znaczy, że to była spokojna noc w kraju. Ja przypominam, że obwód doniecki, że Donbas to Ukraina, że obwód dniepropietrowski to również Ukraina. No i niestety tam doszło do ataków między innymi dronami, przede wszystkim dronami. W Słowiańsku zniszczona została placówka medyczna, to jest konkretnie szpital kliniczny, szpital bardzo ważny dla tego miasta. Te uszkodzenia są bardzo, bardzo poważne. W internecie dostępne są zdjęcia, ja również na swoich mediach społecznościowych, na swoich kanałach je gdzieś tam wrzucałam. Zniszczone zostało przedszkole, kilka budynków mieszkalnych, podobnie jak w obwodzie dniepropietrowskim. Według danych, które zostały podane przez prezydenta Wołodymyra Zełenskiego, tylko w ciągu tygodnia, w zasadzie ostatniego tygodnia, Rosjanie użyli przeciwko Ukrainie tysiąc osiemset dronów typu Shahid. To są głównie ich gieranie, wiadomo, o tym też już, też już wam mówiłam. tysiąc dwieście bomb lotniczych typu K A B, F A B i tak dalej. To są bomby kierowane. I osiemdziesiąt trzy różnego rodzaju rakiety. Obrona przeciwlotnicza naprawdę się dobrze spisuje. Koleżanka Agnieszka Piasecka poprosiła, żeby tutaj wyjaśnić pewną rzecz, jak to jest możliwe, jak widzimy sobie takie mapki, które udostępniają różnego rodzaju kanały monitorujące loty, ataki i tak dalej. Jak to jest możliwe, że taki dron potrafi sobie przelecieć przez cały kraj, bo ostatnio mieliśmy właśnie taką sytuację, że zostały wystrzelone gdzieś z okolicy wschodnich granic Ukrainy, czy daleko północnych granic i doleciały sobie między innymi do Lwowa, do miasta Czerniowce, czy też do Łucka. Po raz kolejny w Czerniowcach na przykład cztery osoby nie żyją, co jest takim dosyć dużym szokiem, zaskoczeniem, bo wydawało się, że to takie bezpieczne miasto. Jeszcze pamiętam, że w dwudziestym drugim roku któryś z ukraińskich polityków powiedział, że właśnie ten obwód czerniowiecki to był jeszcze po wielu miesiącach od pełnoskalowej agresji Rosji w Ukrainie, to był jedyny nieatakowany obwód. Tak, później to się oczywiście też zmieniło. No i wrócę do tego, o czym, o czym Agnieszka napisała w komentarzu do któregoś z moich postów na, na Facebooku, jak to jest możliwe. To znaczy, to, to nie jest tak, że po drodze nie pracuje obrona przeciwlotnicza i ona sobie czeka na to, że one dolecą do swojego celu i tam dopiero pracę zacznie obrona przeciwlotnicza. Ja was zapewniam i zaręczam, Że tam w tym momencie, kiedy są takie naloty, to są wszystkie ręce na pokład. Kiedy ja jeszcze mieszkałam w Białopilli, to jest przy, w obwodzie sumskim przy samej rosyjskiej granicy. Z tamtych okolic były wystrzeliwane rosyjskie drony. One nad nami tylko przylatywały, bo my nie byliśmy celem. One leciały dalej. Ja was zapewniam, że na blokpostach, na przelocie, tam gdzie żyli wojskowi, tam chłopaki normalnie brali automaty w ręce i strzelali. I wiecie, że jest możliwe zestrzelenie takiego drona. Niestety one zaczynają latać coraz wyżej, dlatego będą też potrzebne inne środki obrony przeciwlotniczej. Z drugiej strony wiadomo, że w takiego drona no nikt systemem Patriot nie <laughs> będzie strzelał, bo też umówmy się co do czego. Wytłumaczono mi również, że na przykład dla F szesnaście, które są bardzo szybsze, dron jest po prostu za wolny i jego zestrzelenie właśnie chociażby przez myśliwce typu F szesnaście nie, nie, nie będzie możliwe. Ale na pewno rakiety można w ten sposób zestrzeliwać. I teraz wróćmy do tych dronów. Jeżeli jest rój, jeżeli jest wypuszczone stado i część dronów to drony bojowe, część to drony e, imitatory, m, obrona przeciwlotnicza musi jedne i drugie traktować równie poważnie, ale tak jak powiedział w sumie Paweł Reszka e, w ostatnim sobotnim wywiadzie, zresztą wa- bardzo wam polecam, człowiekowi, który zostanie ranny e, albo rodzinie tego, który zginie, w zasadzie to, przepraszam, będzie wszystko jedno, czy spadnie mu na głowę cały dron, albo cała rakieta, czy odłamki, jeżeli i tak będzie ranny, albo nie daj Boże zginie i z tym się trzeba zgodzić, ale Rosjanie wymuszają wręcz w tej chwili, wymuszają na Ukraińcach to, by obrona przeciwlotnicza już w samych miastach pracowała, a nie na obrzeżach i to jest też bardzo, bardzo trudna robota. No i mamy w tym tygodniu dwa niechlubne rekordy, jeżeli chodzi o ataki rosyjskie. Jeden raz siedemset czterdzieści jeden dronów i rakiet w powietrzu jednej nocy, drugi raz sześćset dwadzieścia trzy. Teraz to właśnie ostatnio był ten drugi niechlubny rekord. Wtedy zaatakowane zostały wspomniane wcześniej Lwów, Łuck i Czerniowce. Ale teraz na chwilę zapominamy o atakach, o których zapomnieć się nie da, no ale jeżeli była ta spokojniejsza noc, możemy przejść do innych te- tematów, bo na pewno wszyscy mocno zastanawiamy się w tej chwili, co zrobi Donald Trump. Donald Trump, który najpierw wstrzymał pomoc dla Ukrainy, po tym jak właśnie był ten rekordowy atak przede wszystkim kierowany na Kijów, okazało się, że jednak zmienił decyzję. No i zapowiedział teraz jakiegoś super newsa, na którego mm, czekamy. Pojawiają się spekulacje mówiące o tym, że być może chodzi o to, że będzie zwiększał dostawy broni defensywnej, ale pojawiły się też spekulacje o tym, że być może skorzysta z funduszy dotyczących zamrożenia rosyjskich aktywów, a to pięć miliardów dolarów. No może się okazać, że jeżeli by rzeczywiście pewne decyzje poważniejsze podjął, to podejmie większe ryzyko, jeżeli chodzi o takie decyzje, niż jego poprzednik Joe Biden, co byłoby dosyć jednak Zaskakujące, ale biorąc pod uwagę reakcje nawet amerykańskich mediów na niektóre ostatnie wydarzenia, chociażby zabicie rocznego dziecka w obwodzie chersońskim przez rosyjskiego drona podczas ludzkiego safari, bo tak to, tak to się mówi niestety o tym, jak, jakie polowania na cywilów urządzają właśnie w obwodzie chersońskim Rosjanie, może być ciekawie. A ciekawie było też ostatnio w Kijowie i teraz mówimy o dobrych wiadomościach, bo po raz pierwszy od trzech lat nad stolicą można było zobaczyć cywilny samolot w powietrzu. No, cywilny jak, jak cywilny, bo, bo ciężko tak go nazwać. Samolot ukraiński i był to, moi drodzy, A N sto dwadzieścia cztery Rusłan, który poleciał do Lipska. Jest to pewna nowość, on był remontowany pod Kijowem w czasie wojny. I myślę sobie, że te celowania w zakłady Antonowa i tak dalej, i tak dalej mogły też być w jakiś sposób związane właśnie z tym planem wylotu A N sto dwadzieścia cztery Rusłan. No ale samolot szczęśliwie wystartował z Kijowa i doleciał do Lipska. No i co, co dalej? Ja myślę, że w <laughs> następnym odcinku będziemy chyba sporo mówić o tym, co zrobi Trump, no chyba że to będzie jakiś kapiszon, ale wiele osób, które znają się na polityce Stanów Zjednoczonych bardzo dobrze, jakby jest skłonnych stwierdzić, że możemy się spodziewać czegoś dużego. Ja trzymam za to bardzo mocno kciuki. Po prostu zapiski. Teraz już szybciutko, bo znowu mi tu jakieś dziwne stworzenia zaczynają wlatywać, słuchajcie, a nie chciałabym przerwać tego odcinka i nagrywać i jeszcze raz. Chciałam się pochwalić, chciałam podziękować zrzutka kropka p l, Batalion Donbas w czerwcu sto trzydzieści tysięcy złotych, w lipcu już do połowy, jeszcze nie mamy połowy, praktycznie pięćdziesiąt tysięcy złotych dzięki wam wydane, spożytkowane. W najbliższym tygodniu wyjeżdża nasza kolejna kolumna samochodów. Wyjeżdżają dwie Nawary. Elf dla pięćdziesiątej ósmej Brygady, cygański tabor dla dwudziestej piątej Brygady, Lucky, to jest Discovery dla batalionu Lucky Strike, no i później jeszcze jedzie bus, to będzie Vito, z tego co dobrze pamiętam, słuchajcie. I to ma być, to ma być patron <laughs> nabój, a docelowo pojedzie moja Afrodyta, którą oddaję na front. Ja będę jeździła Elfabą. Pisałam o tym w aktualnościach zrzutki, pisałam w mediach społecznościowych. To jest wszystko uzgodnione z zarządem zrzutka kropka p l, żebyście mieli pewność, że wszystko dzieje się legatis. Dziękuję wszystkim i bardzo proszę, bardzo proszę o wsparcie zrzutka kropka p l, Batalion Donbas, bo do paliwa jeszcze nam dużo brakuje, a i do spłacenia samochodów brakuje w tej chwili cały czas trzydzieści tysięcy złotych. To ogromna suma i tylko dzięki wam te działania są możliwe. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w zapiskach z Niedonieckiego Kwadratu. Niebawem debata z Niedonieckiego Kwadratu. Oj, wymyśliłam dla was niesamowity skład. No i oczywiście w sobotę wywiady z Niedonieckiego Kwadratu. Karolina Kuzema. Do usłyszenia.